Dopiero wstałam, ale przez noc w sumie sobie troszeczkę pomyślałam o różnych rzeczach i tak dalej. I faktycznie zachowałam się głupio, powinnam przeprosić, więc przepraszam. Nie powinnam była tego robić, a tym bardziej wrzucać tego do siebie. Jeszcze tym bardziej, jak jestem osobą publiczną, bo w sumie mogłam wiedzieć, jakie konsekwencje z tego będą, ale zagapiłam się. Poza tym może mam troszkę inny stosunek do takich zwierząt, bo moja rodzina ogólnie mieszka na wsi i całe dzieciństwo tam spędziłam. A tam przejechane zwierzęta są codziennością. I aż tak się tym nie przejmujemy, ale to nie znaczy, że nie jest nam przykro, że przejechaliśmy zwierzę. A jeśli chodzi o humor, to no ja jednak z moimi znajomymi jesteśmy zwolennikami czarnego humoru i to jest coś, co odbiera się. I zapomniałam właśnie, że wy, wy tego nie zrozumiecie, bo to nie jest, to nie chodzi o to, że my się śmialiśmy. Śmialiśmy się z głupiego żartu, a nie z sytuacji. No ale tak jak mówiłam, wypada mi przeprosić, więc przepraszam i no postaram się kontrolować to, co wrzucam. A te wszystkie tłumaczenia akurat były prawdą, nic nie mogę więcej dodać. I powiedzieć jeszcze raz tylko przepraszam, że się zagapiłam. Że nie pomyślałam i może faktycznie w tym momencie zrzuciłam to tak frywolnie, zapominając, że jestem kim jestem. I chciałam jeszcze dodać, że temat ogólnie zakończyłam, pousuwałam wszelkie posty i tak dalej, więc proszę też już to skończyć, jeśli możecie. Bo zrozumiałam swój błąd, jest mi dostatecznie przykro i nie musicie mnie jeszcze tym dobijać, bo ja już sama teraz wszystko zrozumiałam. A i to przepraszam, to kieruję do was, nie do osób, które mnie wyzywały, tak jak robiła to pewna osobka wczoraj. Jak robiła to pewna osoba, ale ja ze zwykłego szacunku nikogo nie nazwę w ten sam sposób. Nawet takiej osoby jak ona. Jedyne, co jeszcze mogę powiedzieć, jak osoba, której kot lizał genitalia, może wam mówić, jak traktować zwierzęta. No i dla ostatniego sprostowania, lis nie został przejechany. On po prostu przebiegł sobie dołem tam pod zderzakiem, bo miał miejsce. Gdybyśmy go faktycznie zabili i wrzuciłabym taki filmik, to no to ja sama też siebie bym zlinczowała, <laughs> więc zrozumiem osoby, które tak myślą. No i tak na przyszłość proszę was tylko o to, żebyście nigdy nie wyciągali pochopnych wniosków, nie znając sytuacji drugiej strony. Mówię nie tylko o tej sytuacji, ale głównie chodzi mi o wyrywanie jeszcze z kontekstu, bo wczoraj też praktycznie wyrwano coś z kontekstu.
Tak jak mówiłam, to miał być film tylko dla znajomych, którzy rozumieją nasz humor i to, że nie śmiejemy się z sytuacji, no ale nie wyszło, no i co potem miałam? Wiedząc, że i tak już poszły screeny i ktoś to zaraz rozpuści, to nagrałam dwa filmiki, które miały wytłumaczyć właśnie sytuację lisa. No to oczywiście nie zmienia faktu, że ten poprzedni filmik był mało moralny, ale to była kwestia po prostu zrozumienia, bo ja z perspektywy osoby, która pomyślałabym identycznie i dlatego właśnie, dlatego właśnie jest mi przykro. Okej, ja kończę to gadanie, bo i tak zaraz będzie kolejna sensacja, że, że przeprosiłam, pewnie, że wymusiłam i tak dalej. Ale wiecie co, szczerze, mam to gdzieś, co kto teraz napisze. Poczułam, że muszę przeprosić, więc to zrobiłam.